Teraz będzie testowany żółty dym marki Triplex o kodzie T X F dziewięć trzy cztery myślnik trzy. Dym jest dwustronny i odpalany za pomocą zawleczki, która znajduje się pod osłonką. Wydobywamy zawleczkę i ciągniemy ją w bocznym kierunku. E, ja tutaj popełniłem mały błąd przy odpalaniu tego, gdyż odruchowo zatkałem <laughs> drugą część dymu, a on jest przecież dwustronny. I wszystko poszło w jednym kierunku, bo przy dymach jednostronnych po prostu wygodniej jest tą zaślepkę <laughs> włożyć w drugą, e, na, na dół wyrobu. I tak też zrobiłem w tym wypadku, przez co poszedł tylko w jedną stronę. Jak widać, dym jest dość szybki i unosi się jeszcze przez pewien czas w powietrzu.